Jedziemy na klasyczną majówkę 2025, dworek Lipie Monkowie.
Nazywam się Alan Luto, kłaniam się nisko, witam na drugim zlocie pojazdów zabytkowych Klasyczna Majówka Lipie 2025. Pierwsza edycja tej imprezy przeszła najśmielsze oczekiwania organizatorów, jeśli chodzi o frekwencję. Wierzymy, że i tym razem to będzie mile spędzone popołudnie, mile spędzony dzień w towarzystwie klasycznej motoryzacji, w towarzystwie pojazdów zabytkowych. Drodzy Państwo, cała ta impreza, całe to wydarzenie to inicjatywa grupy osób zrzeszających się w grupie Klasyczny SKL, która powstała stosunkowo niedawno, ale myślę, że już odcisnęła pozytywny i ogromny ślad nie tylko w gminie Lipie, ale i w całym powiecie kłobuckim. Drodzy Państwo, przygotowaliśmy dla Państwa wiele atrakcji. Oprócz oczywiście pojazdów zabytkowych, które możecie podziwiać tutaj przed sceną, na tym ogromnym placu, samochody, motocykle, to wszystko czeka na Państwa. Oczywiście ogromna strefa gastronomiczna, atrakcje dla dzieci i młodzieży. To wszystko jest do Państwa dyspozycji.
Będę kombinował. Powodzonka. No, wszystkiego dobrego. Powodzonka, może jak.
Ci co organizują? Tak. Ci co? No i ten
To będzie
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, jeden, raz, raz, dwa, trzy, A, E, I. Raz, dwa, trzy, raz, jeden, dwa.
No tutaj takie fajne, chodź zobaczyć. Tam koło tego, musicie się wrócić i koło tego, wiesz, jak on nazywa, tego nie? A ja widzę was, widzę.
Dzień dobry panu. Czy to pan właścicielem jest tego pojazdu? Proszę powiedzieć, jak pan nabył ten pojazd?
Halo, halo.
A, to se lata.
Tak, tylko wiesz co? On zrobił pod zwykłą lampę ten jajkowaty, a ta hartowska i odesłałem mu.
Nie wchodzi. Aha, ale dobra, zmienił to, zrobił drugą.
Podwyższył tu. Podwyższył tu o 1,5 centymetra.
Car, Flower Power, Tanie Polowanie, firma Majerowie, Koło Łowieckie w Krośnickach, firma Macflor, KK i KT, Caspian Trade, firma Pozmar i Kombinat Lipie. Drodzy Państwo, oprócz sponsorów są niezastąpieni partnerzy tego wydarzenia, partnerzy tej imprezy. A w tym roku są z nami jako partnerzy firma Lipski, Dworek Lipie Monkowie, Firma Piotr Orłowski, firma KS i Oko, Radio Ziemi Wieluńskiej. Drodzy Państwo, jest też z nami pan Mateusz Uła, burmistrz Krzepic. Są z nami Paulina i Wiktor Kasprzak, KPE Explorer, pani Dorota Hetman, pani Irena Wilk, Janusz Modzelewski, Justyna Vera Nabiałużniak, Grzegorz Noga, Radio Ziemi Wieluńskiej. Jest z nami pan Zbigniew Baran, obczyna mieszkańca Królewicka. Jest grupa Stowarzyszenie Historyczno-Eksploracyjne Sądecczyzny Błyskawica. Są Państwo Sylwia i Dawid Konieczko, Krzepickie Koło Kolekcjonerów. Jest z nami pan Paweł Baran oraz Tadeusz i Piotr Jackiewicz. Drodzy Państwo, o godzinie 14 w dworku po mojej prawej stronie, Państwa lewej, jak spojrzycie na scenę, o 14 czeka Państwa rozmowa z naszymi specjalnymi gośćmi. Pan Grzegorz Doroba i pan Jan Perek będą do Państwa dyspozycji. Serdecznie zapraszamy do rozmowy, do wysłuchania prelekcji z pasjonatów klasycznej motoryzacji. O godzinie 16 coś dla fanów cięższych brzmień. Grupa muzyczna Enterprise.
Tam go ustawione tam, że nie zabierze.
Drodzy Państwa, to się będzie działo. O godzinie Wręczenie nagród w konkursie elegancji. O godzinie 18 wręczenie nagrody publiczności, bo głosujecie wy, drodzy Państwo, bez których cała ta impreza nie miałaby najmniejszego sensu. No i oczywiście o godzinie 19 zakończenie drugiego zlotu pojazdów zabytkowych. Szanowni Państwo, w miarę możliwości będziemy krążyć, będziemy dopytywać pasjonatów, fanów tego, co minęło, fanów klasycznej motoryzacji, o ich historię, o ich pasję, skąd zamiłowanie do klasycznych pojazdów, ale wszystko po kolei. Szanowni Państwo, oficjalnie drugi zlot pojazdów zabytkowych Klasyczna Majówka Lipie 2025 uważamy za otwarty.
A ja nie wiem, zobaczymy, najpierw idziemy auto obejrzeć, a później
Bo mówię 7. To maluśkie, to maluśkie. Oryginalne, ale
Nie rzucaj kamienia.
A alkomatem powyżej dwóch. To żeś się tego nie umieścił.
Nie, nie, nie. To na odwrocie będzie.
Ja przebrany, wiesz, w białą czapkę.
To może się stworzy taki.
Dobre, dobre.
Pomyślimy coś na ten temat. Będziemy rozbudowywać kolekcję.
Dobrze.
Tylko tak szybciej.
Może jesteś właścicielem, robisz sobie tam. Robisz sobie tam.
To jest zmarnowany dwa.
Dobra, tam jeszcze był taki.
Ale on zrobił polo? Robert, ładnie zrobił opolo? Co? Co? Dobra. Opolo. Albo parkiet.
Parkiet.